Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drogie koleżanki i drodzy koledzy. U mnie jeszcze poranna kaweczka, tu już trochę mrożonka, ale jeszcze kończymy. Dzisiaj zapraszam Was na makijażowy film. Dawno makijażowego filmu nie było, jakiegoś testu nowości. Także dzisiaj przychodzę z testem nowości najlepszych produktów ze strony Notino U K. Notino jest to strona jedna z niewielu, na której można znaleźć polskie produkty. No i tak stwierdziłam, że muszę kupić sobie tak czy siak krem. To jest krem nawilżający Basic Lab. I moi drodzy, postanowiłam wpisać sobie każdą kategorię z osobna, czyli podkłady i filtry pięć gwiazdek, i wybierałam po prostu produkty, które miały pięć gwiazdek. Niektóre miały więcej opinii, drugie miały mniej opinii i niektórych produktów nie brałam, bo już na przykład je bardzo dobrze znam, jak na przykład puder z Rimmela. On od zawsze jest na pięciu gwiazdkach, ale ja ten puder znam od lat i wiem, że jest dobry. Natomiast chciałam właśnie spróbować czegoś innego. Także dzisiaj, jeżeli macie ochotę, będzie tutaj miks polsko, nie tylko polskich, polskie marki, ale będzie tu też Essence, będzie tu też z tego co widzę Rimmel, także po prostu drogeryjny makijaż na pięć gwiazdek. Czy będzie miał pięć gwiazdek, czy się utrzyma cały dzień? Zobaczymy. Zacznę sobie od podkładu i moi drodzy, podkład to jest dla mnie totalna niewiadoma. A, i będzie to podkład z Lirene. Nie mam zielonego pojęcia, czy to jest dobry podkład, czy to jest średniak, czy to jest beznadziejny podkład. No podobno ma być dobry. Tu jest napisane, że to jest podkład rozświetlający, który ma się trzymać do dwunastu godzin. Ja przez lata unikałam podkładów rozświetlających, ale przez ostatnie może trzy, dwa, trzy lata naprawdę bardzo polubiłam się z podkładami rozświetlającymi i na przykład jeden z moich ulubionych podkładów rozświetlających to jest ten z Maybelline Skin Tint, który się naprawdę trzyma cały dzień, czy Lumi Matte też z Maybelline, ale tamten jest bardziej matowo rozświetlający, więc no tutaj może być dobre odkrycie i to jest podkład, który naprawdę nie kosztuje dużo. I wzięłam sobie odcień zero trzy beige, dlatego że jeszcze, jak widzicie, mam też samoopalacz. To jest podkład rozświetlający, rozświetlający, wyrównuje koloryt i nadaje cerze, nadaje cerze efekt glow. Długotrwała formuła zapewnia trwałość do dwunastu godzin. Kompleks witamin C i E rozjaśnia przebarwienia i nawilża. No, zobaczymy. Ja będę sobie używać tego podkładu może na jednej stronie pędzlem, na jednej stronie gąbeczką. Zobaczymy, jak to będzie. Kolor ma ładny, taki no właśnie beżowy, ale wiecie co ja zrobię? Gęsty! Spodziewałam się czegoś bardzo gęsty, spodziewałam się czegoś chyba lżejszego, bo jakoś tak jestem przyzwyczajona, że te rozświetlające podkłady są lekkie, natomiast to jest bardzo gęste. Zapach? Nie jestem w stanie powiedzieć, jak pachnie.
Mm, tak bardzo delikatnie świeżo. Powiem wam, że jeżeli chodzi o Lirene, to nie wiem, czy miałam wcześniej coś z makijażu. Z Lirene to mi się bardziej kojarzy z balsamami do ciała. No dobra, rozprowadziłam sobie jakoś... O, o, trochę mnie szczypie, czy to jest możliwe? Czy to jest możliwe? I rozciapkam sobie gąbeczką. Gąbeczką się, gąbeczką się ładnie wszystko rozprowadza. No i zobaczymy, czy rzeczywiście się utrzyma. Ja oczywiście nie będę go trzymać dwunastu godzin. No ale ja bym chciała, żeby tak przez pięć godzin wyglądał naprawdę bardzo dobrze. Ale bardzo szybko się rozprowadził. Nie wiem, czy to nie będzie podkład taki, który dobrze się będzie nakładało dłońmi, wiecie? Nie wiem, czy pędzel to nie będzie najgorsza forma aplikacji, ale zobaczymy. Ładnie wygląda ta jedna, jedna strona, zobaczcie. Wygląda ładnie, krycie ma delikatne. No ale dobra, zobaczymy, jak sobie poradzi pędzel, bo pędzel to mam wrażenie, że ma całkowicie inne wykoń-, U, wykończenie też. Także sobie rozprowadzę najpierw. No pędzel też się fajnie rozprowadził, ale już bardziej mam wrażenie, że zostawia smugi, a tu musimy sobie doklepać. Dajcie znać, czy polecacie jakiś właśnie podkład z Lirene, czy może to jest ten, czy to jest jakiś ulubieniec, o którym nie miałam pojęcia, o istnieniu nie miałam pojęcia. Też pędzel się super rozłożył i powiem Wam, że no nie widzę jakiejś dużej różnicy, czy w kryciu, czy w wykończeniu, ale zastanawiam się, czy by sobie nie dołożyć drugiej warstwy. Bardzo ładnie wygląda, kolor też jest dobry dla mnie właśnie na dzień dzisiejszy. Czyli troszeczkę ciemniejszy, nie jest jakiś mega pomarańczowy, jest bardzo, powiedziałabym, taki neutralny. Wow! Muszę wam zrobić zbliżenie, czekaj, tak jakby to się utrzymało. Zobaczcie, wygląda bardzo naturalnie, w ogóle nie czuć jakby to, nie czuć jakby to był w ogóle podkład, tylko jakby to był krem. A to nie jest krem. To nie jest krem B B ani C C, to jest podkład, a jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Jestem w szoku, dlatego że taka konsystencja, myślałam, że będzie um, jakiś taki, przez to, że jest gęsty, myślałam, żeby zrobić jakieś ciastko. A tutaj naprawdę bardzo pozytywne zaskoczenie i wykończenie ma bardzo ładne. Zostawiłabym to tak. Rzeczywiście jest glow, ale nie świecę się jak żarówa. W ogóle powiem wam, że gdybym tak spojrzała i wiedziała, że nie mam zaczerwienień, gdybym może, oj tak, może gdybym kogoś zobaczyła, to bym nie powiedziała, że ma cokolwiek nałożonego na twarz, bo tutaj piegi przebijają wszystko, a bardzo ładnie to wygląda. Także odrobinkę sobie tylko dołożę. Teraz nałożę sobie na dłoń e, i po prostu pozbieram z tego i nałożę sobie tylko tutaj na policzki niżej.
No i ten kolor zero trzy fajny, ale oczywiście jak będę blada, to, to będzie za ciemny, ale tutaj, no kurde, jak na razie dziesięć na dziesięć. Mega. Żeby tylko to się utrzymało. Teraz słuchajcie, przejdziemy sobie do korektora. Korektor, no to tutaj mam takie trochę mieszane uczucia. Jeżeli chodzi o pięć gwiazdek, to chyba najwięcej opinii miał NARS, no ale NARSa ja dobrze znam i też chciałam, żeby to były takie drogeryjne produkty. Tutaj mam Catrice True Skin i tu jest zapisane, że ma osiemnaście godzin nawilżenia, więc to ma być mocno kryjący, wodoodporny, z kwasem hialuronowym korektor, który ma nawilżać przez osiemnaście godzin. Ja za bardzo nie lubię właśnie takich um, korektorów, które są jak Shape Tape, mocno kryjące, mocno zastygające, bo się odzwyczaiłam od takich korektorów, no ale ten ma niby nawilżać, także zobaczymy. Jeżeli chodzi o odcień, to mam chyba zero trzy, zero pięć Warm Macadamia i wybrałam właśnie troszeczkę ciemniejszy, a nie jedynkę jak zazwyczaj, dlatego że wiedziałam, że wybiorę też ciemniejszy podkład. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Pachnie... Czymś pachnie? To jest zapisane soft matte finish, czyli ma być matowe, matujące wyko-, wykończenie. Nałożę na razie tyle i zobaczymy, jak to się sprawdzi. I widziałam też taka pani na jakimś TikToku mówiła, żeby się rozświetlać w pionie, jeżeli chcecie wydłużyć twarz. Czyli nie kółko, tylko właśnie tutaj. Tak, ale okej, nie wiem, czym to sobie rozetrzeć, ale chyba najłatwiej będzie gąbeczką, ale z drugiej strony może też pędzlem, może i gąbeczką, i pędzlem, także zobaczymy, jakie to ma krycie. No ma to krycie, <laughs> ma to krycie. Zobaczymy, czy wejdzie w zmarchy i czy będzie suche. No, ładnie się rozciera. Ale też nie kojarzę tego korektora. Ładnie to wygląda. Zamawiacie w ogóle na Notino? Pamiętam, kiedyś była jakaś taka plotka, że Notino są, Notino są jakieś podróby, bo to niemożliwe, żeby były tańsze na przykład zapachy. Ale nie, myślę, że to nie jest prawda. I chyba któraś z was mi lata temu nawet napisała, że pracujecie dla Notino i że to są wszystko oryginały. Wiecie, to też jest kwestia, że jak się ma sklep w jakiejś galerii, no to też trzeba bardzo dużo płacić przede wszystkim za czynsz dla pracowników, a jednak jak jest sklep online, no to dużo kosztów odchodzi. Więc mogę sobie pozwolić na to, żeby te rzeczy były tańsze. No tak samo Rossmann jest bardzo drogi. Nie wierzyłam. Nie, zawsze mi się zdawało, że podkład za pięćdziesiąt złotych w Rossmannie to jest takie top of the top, że jest najdroższy, jaki może być. A tutaj niektóre Maybelline kosztują osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych. Szok. No ale, no właśnie, przez internet dlatego taniej jest kupić produkty, bo mm, no odpada i przede wszystkim czynsz i te duże koszta. Tak jest, dlatego te strony, sklepy internetowe mają lepsze ceny, bo mogą. Doklepię gąbeczką. Ładnie! Czyż będzie to piękny makijaż? Fajny. I powiem wam, że ładnie się też rozprowadził ten korektor.
Ja nie nałożyłam żadnego kremu pod oczy, więc zobaczymy, czy to się nie pozbiera, ale ładnie to wygląda i nawet tutaj na tym czole myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Jak na razie jestem naprawdę zadowolona. Dobra, teraz bebuś malutki z Essence. Nie wiem, czy Ania Fokusowana tego kiedyś nie pokazywała. Tutaj zobaczcie, taki malusieńki bronzerek z Essence. On kosztował grosze, też miał pięć, um, pięć gwiazdek. I tutaj mam odcień dziesięć Cinnamon Spice, ale z tego co widziałam, to chyba, no mam nadzieję, że on jest ciepły. Ale z, e, jak to działa? Ale z tego co widziałam, to mają też chłodne. I ja uważam, że to jest bardzo fajny bronzer do podróży, bo on się wam w dłoni zmieści, jest naprawdę malutki. Więc spróbujmy. Zrobię sobie swatcha tutaj na dłoni. No jest ciepły. Naprawdę bardzo fajny. Jeżeli chodzi o gramaturę, trochę mi się kojarzy z tym milkiem pięć i pół grama. Więc zobaczymy tutaj. Tak, fajny kolor. Trochę wiecie, co mi przypomina? Trochę mi przypomina ten... Trochę mi przypomina ten korektor z Hean. Nie korektor, tylko bronzer Hean. Ale widzicie, ten Hean jest większy i wam też pokażę różnicę w kolorze, bo ja mam chłodny ten z Hean. To tutaj mam odcień zero jeden. To widzicie, ten, ten z Hean jest mega, mega szary, bardzo chłodny. Także ten malutki babyczek, no jest ultra słodziakiem. I myślę, że właśnie fajnie się nada do, do podróży. Najgorsze do podróży są te bronzery. One są ogromne. Fajnie, że jest w sztyfcie, bo można bezpośrednio nałożyć, nawet jak się spieszycie. Pachnie? Nawet jak się spieszycie, to nie musicie nawet żadnych pędzli używać, tylko paluchem szybko to roz, e, rozłożycie. I ja lubię sobie to nakładać też na wokół ust, żeby zrobić pontony. Z jednej strony pędzlem rozetrę. Bardzo łatwo się roz, roztarł. A z drugiej strony gąbeczką. Ładnie. Powiem wam, że bardzo przyjemny, delikatny bronzer. Na dziewięćdziesiąt procent zabieram go ze sobą do Polski. I teraz, moi drodzy, z tej samej serii Mały Bubuś wzięłam róż Baby Got Blush. Taki malutki bubuś. I ten bubuś to jest zero cztery Sweets and Roses. Jeżeli chodzi o swatche, no to ciężko było coś znaleźć ym, na necie, więc stwierdziłam, że biorę coś dość neutralnego. Zobaczcie, on jest taki bardziej właśnie różowy. Ech, ale właśnie też były wyprzedane te kolory. Także zrobimy sobie dwa takie tutaj. Dwie kropeczki. Może sobie też dam tutaj na czoło i zobaczymy, jak się to roz, ym, rozprowadzi. I użyję sobie tego samego pędzla, co do bronzera. Taką, wiecie co, ma taką, to ma kremową konsystencję, ale nie taką ultra tłustą. Bo na przykład jak sobie myślę o produktach mm, z Eze, no to one, mam wrażenie, są bardziej takie oleiste, a ten chociaż jest kremowy, chociaż jest tutaj, słuchajcie, w składzie castor oil, olej rycynowy. Ciekawe, a nie, nawet widzicie, nawet nie dają jakiegoś mocnego świecenia te produkty. Delikatne bardzo te produkty, bardzo delikatne, ale myślę, że będzie można je sobie stopniować. No mega świeżo to wygląda. Dobrze, zobaczymy teraz gąbeczka. No tutaj lepiej się pędzlem rozcierało. Powiem wam, że ładnie to wygląda wszystko. Pięknie się połączyło i ten korektor. Ja często mam tak, że jak zostawię przypudrowanie korektora na zbyt długo, to on włazi w zmarszczki, ale tutaj wygląda dobrze. Ja bym sobie dołożyła jeszcze trochę tego różu. Właśnie nie byłam pewna, jak to będzie wyglądać, ale myślę, że dość świeżo wygląda. Teraz się czuję jak ten gościu z, z Piły. Co sądzimy? Ja jestem w szoku, jak to ładnie wygląda. Wszystko się bardzo ładnie połączyło. Zobaczcie, nie ma żadnych plam, tylko bardzo ładnie to nam wszystko się zblendowało. Jeszcze sobie po całości polecę z gąbeczką. Teraz sobie użyję, moi drodzy, produktu do brwi, które znam, ale z tego co pamiętam miałam jasny kolor. Tu będzie Essence, również miał pięć gwiazdek. To jest taki e, tusz do brwi. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Ja bardzo lubię nakładać na brwi tusz do rzęs Eveline Variete. Ale zobaczymy ten. Z tego co pamiętam, on był hitem. Pamiętacie, kiedyś Essence miał takie, dalej to jest popularne, dwa cienie do brwi i to było mega, ultra popularne. To ma delikatny efekt, ale to dobrze, bo czasem jak się za dużo nałoży tego produktu na brwi, o właśnie sobie wykrakałam. To można sobie zrobić plamy. Ja mam odcień chyba dark brown, zaraz wam powiem. Brownie brows. No brwi spoko wyglądają, dobrze. Teraz się przypudruję i jest to puder, który już kilka lat temu e, miałam. Jest to puder Variete. On był um, jednym z lepszych właśnie polecanych pudrów, który miał pięć gwiazdek. I ja znam ten puder i ja uważam, że to jest bardzo dobry puder, ale już wam właśnie lata temu wspominałam o tym pudrze, że chociaż to jest drogeryjna marka polska, no to moi drodzy, puder Fenty wychodzi taniej. Tu już wam też kiedyś mówiłam, że przeliczając sobie na gram, dlatego że tutaj mamy sześć gramów, a tutaj mamy gramów dwadzieścia osiem. Więc um, jeżeli chodzi o wydajność, no to i cenę, no to na pewno puder Fenty jest wydajniejszy, ale z tego co pamiętam, to ten Variete jest też e, bardzo fajny. Także nałożymy sobie go zarówno pod oczy. Chyba się zrobił bardziej różowy ten podkład, mam wrażenie. Hmm, pod oczy nałożę sobie trójkącikiem.
Kusi mnie na ten puder chudy, różowy albo Givenchy, a resztą się przypudruję. Ten puszek jest taki słodki, Jezus Maria, słodziaczek straszny, straszny słodziak. Buńka myśli, że o niej mówię. Tylko że wciskam resztki, odbijam sobie na ręce i będziemy... Czy to pachnie? Delikatny zapach. To też nie będzie jakiś ultra miarodajny test podkładu, bo ja bym chciała go też przypudrować właśnie swoimi pudrami zaufanymi. Ale z tego co pamiętam, to ten też jest spoko. Świeżutko. Nie nakładam już nic na to, żadnych e, pudrowych już produktów, bronzerów i tak dalej i tak dalej. Tylko będziemy sobie lecieć dalej, bo już bazę mamy, to już wystarczyłoby wytuszować tylko rzęsy. E, ale mam bardzo fajny produkt z Wanderlust, nazywa się, z Rimmela i to jest, moi drodzy, kred-, kredka, cień w kredce. I mnie coś się zdaje, on jest tu, że to może być bardzo fajny, tańszy zamiennik kredki z Fenty. Ja mam właśnie kredkę z Fenty, tylko tutaj mam inne odcień, bo chcia-, nie chciałam kupować tego samego. Fenty się odrobinę bardziej błyszczy, czy mi się może zdaje. Tu jest Fenty, tu jest Rimmel. Ogólnie em, zamysł taki sam, są to produkty w kredce. Powinny być łatwe w obsłudze. I to, co ja zrobię, to po prostu nałożę sobie tą kredkę na całą powiekę i rozetrę. Jeszcze nie wiem, czy rozetrę to sobie e, paluchem, czy... A w ogóle powinnam to zrobić po kolei, bo może się okazać tak, że to zaraz nam zaschnie. Ale myślę, że można takiego brązowego cienia używać i jako bazy, i też jako cienia na co dzień. Także czekaj, ta wezmę sobie pędzelek i tutaj pędzlem rozetrę. Ja z reguły tego cienia Fenty paluchem właśnie używam. Czyli coś na szybko. Też lepsze niż słoiczek, bo nie trzeba się babrać. A tutaj paluchem. Coś mi wpadło do oka. Sobie rozetrę. No fajny produkt. Zobaczymy, jak się utrzyma. Tutaj muszę trochę pędzelkiem. I teraz dołożę sobie na dół, na dolną linię. I dołożę sobie więcej trochę tego cienia, żeby coś się bardziej błyszczało. Ale myślę, że to jest fajna opcja na szybki makijaż. Były też inne odcienie, były jakieś takie bardziej szampańskie, złote, ale ja właśnie chciałam brąz, bo brązu po prostu nie mam takiego. A chciałam z Fenty dokupić drugi.
I również myślę, że ten brąz jest twarzowy, bo on nie jest ani jakiś ultra chłodny, ani nie jest ciepły, pomarańczowy. Myślę, że będzie dobry dla wielu osób. Kupiłam kiedyś kredkę z Seventeen, okazała się do dupy. Mówiłam wam, że szukam właśnie takiej złotawej kredki na linię wodną i tutaj mam znowuż, nie widziałam jej w tym, w drogerii, Maybelline Tattoo Liner. Beżowa kredka, ale z, z, z błyskiem. Także nie wiem, czy będzie mi do tego pasować, bo chyba do tego makijażu lepiej, żebym użyła ciemniejszej brązowej. Ale zobaczmy, jak to wygląda. A no ładnie. Będzie. Fajne to pani, fajne, fajne. Teraz sobie, teraz sobie szybko wytuszuję rzęsy i wrócimy na usta. Konturówy, moi drodzy. Essence osiem godzin mat. I tutaj wzięłam dwa odcienie i słuchajcie, jedna się nazywa Because It's Iconic, a druga Cushion Talk. Więc myślę, że to mogą być zamienniki Pillow Talk i Iconic Nude od Charlotte. No niestety nie mam ani jednej, ani drugiej, bo mi się skończyły. Ale bardzo dobrze wiem, jak one wyglądały, także zrobimy sobie swatch. No i rzeczywiście to um, It's Iconic wygląda bardzo podobnie. No i zobaczmy Pillow Talk, który powinien być bardziej różowy. No też dość podobnie wygląda, więc tu jest niby, to jest ten Cushion Talk, a tu jest Nude, więc hmm. Ja sobie użyję tego brązu, czyli Because It's Iconic. Mm, a jak kupię oryginały, to sobie kiedyś porównamy, albo zrobię po prostu swatcha w sklepie. Zobaczymy, jak się utrzyma. I słuchajcie, niestety nie wzięłam pomadki, bo ja nie wiem, co się dzieje, właśnie jakieś chyba ataki hakerskie ostatnio są wzmożone. Mówiłam wam, że w Marksie był hak hakerski atak i znowuż jak zamawiałam Notino, miałam powkładane rzeczy do koszyka, mm, to mi po prostu wywaliło i musiałam od nowa wkładać te rzeczy i po prostu już na końcu nie wrzuciłam pomadki. Zobaczymy, jak to się utrzyma. W ogóle ja słyszałam, że te konturów, konturówki, które są w plastikowym opakowaniu, mają lepszą trwałość niż te, niż te, co się struga w drewnie. Ja mam dzisiaj zamiar w ogóle się nie poprawiać, jeżeli chodzi o usta. Pomadka to zejdzie, ale zobaczymy, jak to właśnie ta konturówa. Jak lubicie właśnie Variety zero jeden, jeżeli lubicie Iconic Nude od Charlotte, to myślę, że też ten wam się fajnie sprawdzi. Może polecimy z Kiko Milano. Mamy odcień sto trzy. Pasuje ładnie.
No i zobaczymy, jak ta konturowa się utrzyma. Tak wygląda makijaż zaraz po i powiem Wam, że cera naprawdę super wygląda, ale właśnie mam wrażenie, że ten podkład się troszeczkę zrobił różowy, a może mi się zdaje. No niestety te produkty trochę zniknęły pod, pod pudrem. No ale ja jestem przyzwyczajona też, że zawsze kładę na to jeszcze bronzer, ale myślę, że delikatnie, fajnie, naturalnie to wygląda. Także jeszcze tu Wam zrobię u, zbliżenie, zobaczymy sobie, jak to wygląda. Uważam, że super ten podkład siedzi na, na cerze, zobaczcie. Naprawdę bardzo ładnie. Tutaj się wszystko ładnie wyblendowało. Nigdzie nie powchodził w porę, nie podkreślił mi niczego. A ostatnio moja skóra jest trochę sucha, mam wrażenie. Myślę, że super wygląda. No i rzeczywiście jest taki glow, ale nie jest to takie mocne świecenie, tylko taka zdrowa skóra. Także zobaczymy pod koniec dnia. Ja uciekam. Nie będzie mnie w domu, więc też nie będę siedzieć yy, i pachnieć, tylko jest też ciepło, więc zobaczymy, czy mi się to wszystko nie stopi. Trzymam kciuki, bo naprawdę liczę na ten podkład. Zapowiada się bardzo fajnie. Dobra, buziaczki, papa. Siemanderko, wracam po siedmiu godzinach, żeby sprawdzić, co my tutaj mamy. I widzę już, że się błyszczę, że się świecę, ale wiecie co? Myślę, że oprócz tego, że się świecę, rzeczywiście mocno się wyświetliłam tutaj na policzkach, no to i korektor, i podkład wyglądają dobrze. Jadłam spaghetti. Ja jak jem spaghetti, to mam wrażenie, że jem po prostu całą twarzą. Więc tutaj na pewno na brodzie nic nie mam, ale zrobimy sobie mordochwyt. Konturówkę zjadłam. No myślę, że tutaj makaron nie miało co tutaj, nie miało prawa to wszystko przeżyć. Yy, I wiecie co? Myślę, że dobrze by się sprawdził ten podkład przypudrowany pudrem Fenty. Jeżeli chodzi o róż i bronzer, no to mam wrażenie, że zniknęły. Ale tutaj też myślę, że powinnam sobie przypudrować albo nałożyć, ja bym chciała taki mocny efekt długotrwały, to pewnie nałożyłabym na to jeszcze bronzer i, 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 i róż. Natomiast myślę, że na cerze suchej może się fajnie sprawdzić. Na mnie te produkty kremowe same raczej się nie utrzymują. E, brwi super, powiem Wam, że tutaj tylko chyba coś dotknęłam. Brwi się super utrzymały. Cień, tak powiem Wam, średnio. Mam wrażenie, że no tutaj on się troszeczkę nam e, wbił, zrolował, ale myślę, że delikatnie. Nie jest to głupie.
Bardzo komfortowym, yy, okazał, bardzo komfortowy okazał się korektor. I korektor jest naprawdę pozytywnym zaskoczeniem, bo myślałam, że to będzie taki korektor, który wejdzie w zmarszczki, będzie bardzo sucho wyglądał, a wygląda naprawdę dobrze. Także test ogólnie zaliczyłabym jako średni, dałabym mu tak czwórkę. Tylko tak, podkład myślę, że sprawdzi się dobrze osobom, które mają cerę suchą. Ja mam cerę mieszaną tłustą, no i rzeczywiście ten podkład się tutaj w tej strefie T mocno wyświecił, ale myślę, że gdybym właśnie będę sobie jeszcze szpachlować swoim, swoim pudrem, myślę, że ten Fenty lepiej się sprawdzi. Korektor naprawdę bardzo pozytywne zaskoczenie, myślę, że będę sobie go używać na co dzień. No i widzicie, no zeszło, ale nie ma, nie ma tragedii, nie porobiły się żadne plamy. Nawet od tego spaghetti <laughs> powiedziałabym, że nie porobiły się żadne plamy, ale mi często właśnie z tej okolicy, zwłaszcza z policzków, mi bardzo często podkład schodzi. I powiem Wam, że bardzo pozytywnie zaskoczył mnie też ten żel z Essence, także to na pewno super. Konturówka, no nie dała rady z obiadem. Tusz to akurat testował, nie testowałam niczego nowego, to jest tusz z Eveline, więc spoko. Myślę, że cień stracił na intensywności, ale myślę, że jest to bardzo dobry zamiennik Fenty, bo ten cień z Fenty, który mam tutaj, on też nie zachowuje się w stu procentach idealnie, a cena jest naprawdę różna. Duża jest różnica w cenie. Jeżeli chodzi o linię wodną, no to chyba nie utrzymała się ta kredka niestety. Myślę, że Inglot jest lepszy, a tak jak mówię, będę testować. To są takie pierwsze wrażenia. Przebrałam się też z mojej pasiastej koszulki na coś innego po powrocie do domu, ale wiecie co, użyję sobie jeszcze bibułki matującej, żeby zobaczyć, czy na przykład ja w ogóle powinnam mieć w torebce te bibułki matujące, ale zapominam o tym. Także zobaczmy po odciśnięciu, jak to wygląda. No i bardzo dobrze to wygląda po odciśnięciu. Zobaczcie, tu połowa twarzy, więc wystarczyłoby się tylko odcisnąć. No jest różnica. Ciekawa jestem, czy to jest właśnie puder, czy to jest ten podkład. Ale teraz jak się odcisnęłam, to myślę, że super to wygląda, zobaczcie. A może jednak widać ten bronzer, tylko po prostu nie jest taki delikatny i róż? Ja zawsze nawalam naprawdę dużo. Naprawdę, naprawdę dużo. Także powiem wam, że ogólnie myślę, że są to spoko kosmetyki. Czy są najlepsze na świecie? Nie wiem. Chyba nie. Ale jak na pierwsze wrażenia, no to myślę, że są to kosmetyki, do których na pewno będę sobie wracać. Także dajcie znać, czy znacie któreś z tych kosmetyków, czy to są wasze ulubieńcy, czy macie, dalibyście im pięć gwiazdek. Ja na pewno, no, Pięć gwiazdek na pewno dałabym temu żelowi z Essence, to, to na pewno bym dała, bo naprawdę super się trzyma. A jeżeli chodzi o podkład, no to tak, czy dałabym mu pięć gwiazdek, muszę go jeszcze przetestować na innych okazjach, w inne dni i z inną, na przykład z bazą, bo dzisiaj bazy specjalnie nie używałam, no i z moim pudrem. Także będę Wam na pewno dawać znać. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas jeszcze raz i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!